Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Dzisiaj poprowadzi nas piękny fragment z Dziejów Apostolskich. W tym czasie Herod zaczął prześladować niektórych członków Kościoła. Ściął mieczem Jakuba, brata Jana, a gdy spostrzegł, że to spodobało się Żydom, uwięził nadto Piotra. A były to dni przaśników. Kiedy go pojmał, osadził w więzieniu i oddał pod straż czterech oddziałów, po czterech żołnierzy każdy, zamierzając po święcie Paschy wydać go ludowi. Strzeżono więc Piotra w więzieniu, a Kościół modlił się za niego nieustannie do Boga. W nocy, po której Herod miał go wydać, Piotr, skuty podwójnym łańcuchem, spał między dwoma żołnierzami, a strażnicy przed bramą strzegli więzienia. Wtem zjawił się anioł pański i światłość zajaśniała w celi. Trąceniem w bok obudził Piotra i powiedział: wstań szybko. Równocześnie z rąk Piotra opadły kajdany. Przepasz się i włóż sandały, powiedział mu anioł. A gdy to zrobił, rzekł do niego: narzuć płaszcz i chodź ze mną. Wyszedł więc i szedł za nim, ale nie wiedział, czy to, co czyni anioł, jest rzeczywistością. Zdawało mu się, że to widzenie. Minęli pierwszą i drugą straż i doszli do żelaznej bramy prowadzącej do miasta. Ta otwarła się sama przed nimi. Wyszli więc, przeszli jedną ulicę i natychmiast anioł odstąpił od niego. Wtedy Piotr przyszedł do siebie i rzekł: teraz wiem na pewno, że Pan posłał swego anioła i wyrwał mnie z ręki Heroda i z tego wszystkiego, czego oczekiwali Żydzi. Wspaniały fragment pełen mocy Bożej, cudów, zstępowania mieszkańców nieba na ziemię. Kiedy rozważałam i modliłam się tym fragmentem, to doświadczałam dwóch uczuć. Pierwsza radość, zachwyt i potrzeba takich znaków. To, że my potrzebujemy, ja potrzebuję widzieć interwencje Boże. I drugie, taki lekki smutek. Czy Bóg przestał działać? Czy ja nie widzę? Czy my nie widzimy? Co jest w naszym życiu cudem Bożym? I przypomniałam sobie dwie rozmowy z ostatnich dni z ludźmi, którzy doświadczyli niezwykłych interwencji Bożych, takich, których się nie da wytłumaczyć w sposób naturalny. I przypomniałam sobie, że nawet ja dzień wcześniej miałam taką pomoc Bożą w ważnej sprawie, której się bardzo bałam i nawet nie poprosiłam, a Bóg przyszedł mi z pomocą.
I zobaczyłam, że całe moje życie jest pełne cudów, znaków Bożych, że Bóg jest bardzo obecny obok, tylko że ja mam jakby zaćmę na oczach. I bardzo świadomie to mówię, że doświadczam też takiego kuszenia zwątpienia. Czy to Pan mi pomógł, a może to przypadek, a może się tak po prostu stało, a może jednak Pan. Kochani, chcę Was dzisiaj zaprosić do tego, abyśmy się przeciwstawiali naszą pokorną modlitwą wszelkiemu kuszeniu, które jest zwątpieniem. Wszelkiemu kuszeniu, które tak powoli, powoli, ale zasłania nam oczy na obecność Boga, który jest bardzo blisko nas. I jeszcze jednemu kuszeniu, takiemu, które jest związane z brakiem pamięci. Ja już zapominam, co Pan dla mnie uczynił. Nie rozważam tego i jakby staje się to nieważne, a to nieprawda. Przypominajmy sobie wielkie dzieła Boże, prośmy Matkę Bożą też, aby uzdrawiała nasz wzrok i aby strzegła nas od pokus zwątpienia. Maryjo, Tobie oddajemy nasze serca, pomóż nam widzieć Boga, który jest blisko nas. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Strażniczko wiary świętej, módl się za nami. Życzymy Wam pięknej niedzieli, pięknego też urlopu i zapraszam do pieśni Ty obecny wśród nas. Pan jest naprawdę blisko. Do zobaczenia.